Tegoroczne Dni Kołobrzegu zainaugurowano w centrum na Placu Ratuszowym koncertem Młodzieżowej Orkiestry Dętej Red Swing Low z Gryfic. Na obchody Dni Kołobrzegu przybyli także przedstawiciele zaprzyjaźnionych miast partnerskich.
Na ten majowy weekend wielu z nas czeka z niecierpliwością cały rok, bo któż z nas nie lubi uczestniczyć w uroczystościach urodzinowych, zwłaszcza kogoś bliskiego. A dwudziestego trzeciego maja Kołobrzeg obchodzi siedemset sześćdziesiąte ósme urodziny. I jest to powód do wielkiej radości i powód do wielkiego świętowania. Proszę Państwa, Kołobrzeg jest bliski sercu nie tylko nam, mieszkańcom, ale również gościom, turystom, kuracjuszom, którzy do nas przyjeżdżają i bardzo chętnie powracają. Po to, by zaczerpnąć nadmorskiego powietrza, po to, by przejść się historycznym szlakiem, wreszcie po to, by poznać kulturę naszego miasta. Dzisiaj serdecznie witam wszystkich gości, bo drodzy mieszkańcy, jest to święto nas wszystkich, wszystkich mieszkańców i chciałabym je celebrować wraz z przyjaciółmi, wraz z gośćmi, zarówno tymi z nad, z za najbliższej miedzy, ale również z tymi, którzy przyjechali do nas z daleka.
Dniom Kołobrzegu towarzyszył również trzydziesty drugi Ogólnopolski Zlot Jungów Ligi Morskiej i Rzecznej.
W tym roku odbywa się szczególny zlot, bo dwudziesty, który odbywa się tutaj w Kołobrzegu. Bardzo dziękuję za wsparcie pani prezydent miasta. Bardzo dziękuję wszystkim wspaniałym moim kolegom i koleżankom za to pracę i wolny czas, aby odbył się ten zlot. Dzięki wam mogę powiedzieć, że trzydziesty drugi zlot Jungów uważam za otwarty.
Ahoj!
Następnie prezydent przecięła linę siekierą, otwierając tym samym dziewiętnasty historyczny targ solny, o którym szerzej powiemy za chwilę. Po uroczystościach na Placu Ratuszowym rozpoczął się uroczysty przemarsz do portu pasażerskiego, gdzie odbywały się pozostałe wydarzenia. W barwnym korowodzie uczestniczyli zaproszeni goście i mieszkańcy. Gwiazdą tegorocznych Dni Kołobrzegu była Patrycja Markowska. Na dłuższą relację z otwarcia wydarzenia zapraszamy dzisiaj po wydarzeniach dnia.